Potocznie mówi się o tej roślinie mlecz. Botanicy nazywają ją mniszkiem lekarskim. Rośnie praktycznie wszędzie, na łąkach, pastwiskach, polach, trawnikach i ogrodach. Występuje w całej Europie, Azji i Ameryce. W Polsce uchodzi za chwast trudny do wytępienia, ale w niektórych krajach Europy jest uprawiana na plantacjach. A to za sprawą rewelacyjnych właściwości leczniczych, jakie posiada. Leczy praktycznie każda część rośliny. Liście, kwiat, łodyga, korzeń. Leczniczy jest nawet sok. Już nasze prababcie znały dobroczynne właściwości mlecza. Nalewką z korzenia rozjaśniały przebarwienia skóry i piegi. Sokiem z łodygi usuwały kurzajki i brodawki, a naparem odświeżały cerę. Z korzenia robiono pyszną kawę, dużo zdrowszą od tej prawdziwej. A z liści pyszną sałatkę. Dzisiaj leki ziołowe z mniszka stosowane są w postaci odwaru, wywaru, naparu, nalewki, wina, syropu lub jako składnik mieszanek ziołowych. Lista zdrowotnych właściwości mniszka jest bardzo długa. Między innymi oczyszcza organizm i wzmacnia odporność, zapobiega awitaminozie i alergii, obniża poziom cholesterolu, obniża poziom cukru, działa żółciopędnie i moczopędnie, wspomaga leczenie po przebytej żółtaczce i przy marskości wątroby, pomaga przy kłopotach trawiennych, złej przemianie materii, zaparciach, otyłości. Zwalcza hemoroidy. Wspomaga leczenie reumatyzmu, gośćca i chorób nerek. Pomaga przy chorobach skórnych, egzemie, łuszczycy, trądziku. Usprawnia pracę mózgu. Najpopularniejszym przetworem z mniszka, który możemy zrobić sami, jest syrop. Nazywa się go miodkiem majowym. Potrzebne nam będzie do tego 500 główek kwiatów mniszka, kilogram cukru i jedna cytryna. Najlepiej zbierać rośliny w maju, w słoneczny dzień, przed południem, kiedy kwiaty są najbardziej otwarte. Płatki mają wtedy najwięcej smaku i aromatu. Kwiaty zbieramy na łąkach z dala od dróg i pól, gdzie mogą być zanieczyszczone spalinami lub pestycydami. Uzbierane główki kwiatów wkładamy do garnka i wlewamy około 1,5 litra wody.
Lekko ugniatamy, żeby zmniejszyły swoją objętość. Gotujemy około 30 minut. Następnie odstawiamy wywar na co najmniej 2 godziny. Niektórzy zalecają odstawienie nawet na kilkanaście godzin. Im dłużej wywar będzie stał, tym więcej składników z kwiatów przeniknie do roztworu. Kolejny krok to przecedzenie wywaru. Dodajemy przygotowany wcześniej kilogram cukru i sok z cytryny. Całość mieszamy i gotujemy około 40 minut. Można gotować dłużej, wtedy sok po ostygnięciu będzie gęściejszy. Tak przygotowany syrop możemy już wlewać do słoików. Płyn jest rzadki, ale gdy ostygnie, stanie się gęstszy. Zakręcone na gorąco słoiki mogą stać nawet rok. Syrop pomaga na bóle gardła, kaszel i przeziębienia. Można go dodawać do herbaty lub innych napoi. Można też pić sam syrop. 2-3 łyżeczki dziennie. Badania naukowe dowodzą, że mniszek jest wspaniałym środkiem na różne problemy zdrowotne. Może więc warto spojrzeć na tę roślinę nie jak na chwast zaśmiecający nam ogródek, ale jak na pożyteczny dar natury i źródło zdrowia.